Jest szybciej i wygodniej. Urząd Miejski zachęca do zakupu biletów przez internet. Dotyczy to nie tylko biletów okresowych. Niedługo w taki sam sposób będzie można kupić bilety jednorazowe. Na razie jednak cały czas najpopularniejszą formą zaopatrzenia się w bilet jest tradycyjny punkt sprzedaży lub kierowca w autobusie. I chociaż bilety przez internet już w Grudziądzu funkcjonują, to taka nowoczesna forma przyjmuje się powoli.
Jakieś nowinki nieraz trudno, e, trudno jest zaakceptować. Stąd teraz jeszcze przy tych wszystkich zmianach, gdzie pasażerowie nasi muszą no, zwracać uwagę, żeby wsiąść do dobrego autobusu, do właściwej linii komunikacyjnej, proponujemy nową formułę zakupu biletu miesięcznego, do tego jeszcze z bardzo fajną promocją, czyli pięćdziesiąt procent wartości tego biletu.
Być może to zachęci pasażerów do skorzystania z nowinek technicznych. Promocja obowiązuje od pierwszego lutego do końca marca. Bilet można kupić nie tylko szybciej i wygodniej, ale przede wszystkim taniej.
Pasażer kupuje bilet w tej chwili okresowy. W okresie promocja trwa od pierwszego lutego do końca marca, tak, czyli dwa miesiące. I my w ciągu kilku dni zwracamy pięćdziesiąt procent zakupionego, wartości biletu zakupionego.
Sprzedaż biletów komunikacji miejskiej przez internet w Grudziądzu funkcjonuje już od ponad roku i jak mówi przedstawiciel firmy zajmującej się ich dystrybucją, powoli zyskuje ona coraz większe grono zwolenników.
Korzystają oczywiście osoby, tu bym powiedział w różnym przedziale średnim wiekowym, nie tylko młode osoby. A strona internetowa powoduje to, że mogą korzystać także osoby starsze, ponieważ mamy jakby chyba większe zaufanie w tej chwili do strony internetowej, aniżeli do aplikacji mobilnych.
Wystarczy wejść na stronę firmy lub Urzędu Miejskiego, znaleźć zakładkę dotyczącą sprzedaży biletów, wypełnić formularz, wybrać formę płatności i sposób pobrania biletu.
Albo wydrukować, lub wysłać M M S-em na każdy dowolny telefon komórkowy, lub skorzystać z biletu, który właśnie został przesłany na skrzynkę mailową.
Na razie taka forma zakupu dotyczy tylko biletów okresowych. W przyszłości mają być nią też objęte bilety jednorazowe. Chociaż tych miesięcznych w Grudziądzu sprzedaje się znacznie więcej.
Cieszą się popularnością bilety okresowe, czyli te miesięczne. Dużym zainteresowaniem się cieszą również bilety trzymiesięczne. Jest to ta forma, gdzie jednak ta cena jest niższa i jest no po prostu, jak to się mówi w cudzysłowie, spokój, bo kupuję jednego miesiąca i już mam te trzy miesiące kolejne spokój, że nie muszę o to dbać.
Wygodne i coraz bardziej popularne są też bilety z przedłużonym terminem ważności do trzydziestu dni. Te na razie można kupić tylko w biletomatach.